Witōm wszyskich. Dzisiej bydymy robić gołąbki w takij tortownicy, w takij blasze do torty. Może niy gołąbki, to bydzie taki jedyn wielki gołąb. Ôd czego zaczynōmy? Zaczynōmy ôd podsmażynia miynsa mielōnego. Tu mōmy łopatka, fajnie pomielōno, tyj łopatki je ôkoło pōł kilo, wiync zaczynōmy ôd podsmażynia miynsa. Dobra, jadymy dalij. Miynso mōmy podsmażōne, wstympnie posolōne, popieprzōne. Do miynsa leci cibla przismażōnŏ z knoblochym. Dalij papryka czerwōnŏ, tyż troszka przismażōnŏ na patelni, żeby niy była tako twardo. Dalij sztyndry z pieczarek, bo huty poszły do pizzy. Jak bydzie sztynder po polsku? Niy wiym. Ten sztender? Albo jakoś tak. Dobrze. Tu mōmy sztyry składniki. Do tego ładujymy troszka pasty pomidorowyj. I paczka ugotowanego ryżu. Teraz musimy wszystko fajnie pomieszać. O. Tak jak powiedzioł wcześniej, je to już wszystko wstympnie przyprawiōne solōm, pieprzym. Jŏ do tego za chwila dodōm jeszcze pieprz ziołowy, bo uważōm, że pieprz ziołowy dŏwŏ bardzo fajny, bardzo fajny aromat. Do tego powinno przijść jeszcze jedno jajco, żeby to fajnie wszystko sie skleiło, no ale niestety brakło mi. Bydzie bez jajca. O. Fajnie to wyglōndŏ. Kosztujymy. Powiym wōm, ta pasta pomidorowŏ dŏwŏ tyż smak. I niy bydzie to takie suche, bo to bydzie zapiekane potym w piekarniku, niy? No jŏ myślã, że już ryżu niy muszã dodać, bo mōm takõ małõ tortownica. Dobra. Teraz bierymy sie za kapusta. Muszã podgotować troszka pŏrã liści, żeby zmiynkły. To widzymy sie za chwila.
Dobra, liście kapusty włoskiej mōmy ugotowane na miynko i powykłŏdane na spōd tortownicy. Terŏz bydymy kłaść farsz. Musimy to tak zrobić, żeby nōm sie te liście niy popodwijały, bo wiadōmo, wszyjske brzegi muszōm być powykłŏdane. Powiym wōm, dodoł żech do tego farszu jeszcze potarty parmezan. Uważōm, że zrobiōł swoja robota i doł bardzo fajny smak. Niy wiym, czy tego farszu niy mōm za mało, ale starczy. Na trzi gymby na ôbiŏd wystarczy. Dobra, to by była, powiedzmy, jedna warstwa. Teraz lōnduje liść. O, tak. I nastympnŏ warstwa. Niy mŏcie pojyńcia, jaki tyn farsz je zarōmbisty. O, coś w tym rodzaju. Dobra. Na to ôstatniŏ raja.
A jeszcze jedyn mōm, to dōm. Na styk. Na styk, żech uważoł. Okej. Dobra, teraz ładujemy to do piekarnika. 180 stopni, jakieś 45-50 minut. Tu praktycznie wszystko jest ugotowane, podsmażone, więc to jeno mŏ dostać temperatury. Liście majōm sie fajnie przibronocić i bydymy robić kosztprōba. Dobra, widzymy sie za godzina mniej wiyncyj. Nara. 45 minut minyło. Tak sie prezyntuje mōj tort gołōmbkowy na blasze. Teraz bydymy robić kosztprōba. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, jeszcze coś tam jest nieprzekrojone. Chyba teraz. Co tam trzimie? O, a ja to z papiōrym wziōn. Tak to powinno te ciasteczko wyglądać. Teraz polejemy to sosym pomidorowym z czosnkiym i z bazyliōm.
Sztućce. No i kosztprōba. Jak wōm sie podobało, łapka w gōra, subskrybujcie kanał, bo za niedługo bydōm nowe moje pomysły. Dobra, to by było na tyle. Jŏ sie biera do jedzyniŏ, a wy do sklepu po produkty na tego gołymbia. Dzięki za wytrwałość, za oglądanie. Pozdro.